My próbowaliśmy przez ostatnie w sumie nawet miesiące angażować ludzi i pytać ich o różne zdania. Generalnie ludzie nie mają żadnego zdania swojego na ten temat, co się dzieje na rynku mediacji. Są odbiorcami jakichś informacji. Ja ciągle się zastanawiam, gdzie jest ten styk, prawda, ludzi, którzy do rynku dążą. Oni się dzielą na w sumie tak zasadniczo dwie grupy. Jedną taką bardzo uważną, przykładem właśnie jest Kasia na przykład, że dopóki nie nabierze wprawy i pewności, to nie będzie się tym zajmowała, i ludzi zuchwałych, którzy uważają, że po prostu oni już te umiejętności mają, ale jaki jest sposób na to, żeby zbudować tą odpowiedzialność, nie wiadomo. Marku, czy ty po takim roku twojej takiego przemierzania po różnych rewirach wymiaru sprawiedliwości masz jakieś swoje obserwacje, uwagi, spojrzenia, coś, czym mógłbyś się podzielić?
Co ja mogę powiedzieć? Czas pokaże. To to samo, co na olimpiadzie, co się będzie działo. No.
Czas pokaże. Dobrze.